Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Hondę CR-V z 2007 roku. Auto tutaj z największym silniczkiem o pojemności 2,4 litra i mocy 170 koni.
Odbierania prawa jazdy jednocześnie zgodnie z prawem.
Duży, mocny silnik, więc spalanie benzyny też jest spore, w okolicach 13 litrów na 100 km. Dlatego została zamontowana tutaj instalacja PRINS VSI-2.0. Tutaj widzimy komputer.
Agata Chruściak, zapraszam.
W głębi reduktor z filtrem fazy ciekłej.
Odbieranie praw jazdy i jednocześnie o 50 km na godzinę jest zgodne z konstytucją.
Tu mamy filtr fazy lotnej.
Zdecydowali sędziowie Trybunału po zbadaniu przepisów zaskarżonych
Pod obudową mamy wtryskiwacze gazowe
administracyjna, a nie kara jako taka, uzasadniał wiceprezes Stanisław Biernat.
Keishi. Tutaj po lewej stronie mamy lubryfikator, czyli dodatkowe smarowanie gniazd zaworowych, które jest zalecane w tych konkretnie autach. I tak, po montażu LPG mamy spalanie na poziomie 13 litrów gazu, więc oszczędzamy na każdym przejechanym 1000 km około 300 zł. Koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 600 zł, na LPG już tylko 300. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany po lewej stronie. Jest to przełącznik najnowszy Prince'a, tutaj z regulacją kolorów wskazania i z czujnikiem światłoczułym, więc nie razi w oczy w nocy i świeci wyraźnie w dzień. Przejdźmy teraz dalej. Teraz wlew. Wlew gazu w aucie jest pod klapką. Jak widzimy, jest to pełnowymiarowy wlew, więc nie trzeba żadnych dokręcanych końcówek. I został nam zbiornik. Zbiornik w aucie mamy zamontowany w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik 407-litrowy, co daje nam około 38 litrów gazu i zasięg około 250 km. Oczywiście do każdego montażu klient zawsze u nas dostaje pokrowiec na koło zapasowe. Podsumowując, cena zestawu, czyli instalacji PRINS VSI-2.0 w tym konkretnym aucie jest to koszt 3600 zł i zwrot następuje po około 12 000 km.